Złożył pan podpis pod projektem uchwały. No, moim zdaniem świadczy to o apolityczności tego projektu, no bo jest pan po przeciwnej stronie niż Marcin Rzepecki.
Nie patrzyłbym pod tym względem, pani redaktor. Byłbym wielkim hipokrytą, gdybym nie podpisał się pod tym wnioskiem, gdy byłem jeszcze kilka lat temu inicjatorem właśnie likwidacji Straży Miejskiej i zbierania podpisów wśród mieszkańców, więc uważam, że tego typu wnioski, patrzymy właśnie pod kątem ekonomicznym miasta, nie mogą być wnioskami w jakiejkolwiek sensie politycznymi.
Dlaczego jest pan za likwidacją Straży Miejskiej?
Ja jestem zwolennikiem tego, żeby w każdych aspektach związanych z funkcjonowaniem miasta, urzędu miasta wypowiadali się mieszkańcy. Jeżeli będzie taka wola mieszkańców, jeżeli ta uchwała złożona dzisiaj, podpisana właśnie przez trzech radnych, doprowadzi do tego, że mieszkańcy będą mogli się wypowiedzieć w tej kwestii, zdecydują tak czy nie, to będzie największy sukces tej inicjatywy.
Jakie argumenty za likwidacją straży pana najbardziej przekonują?
W mojej ocenie jest to przede wszystkim argument ekonomiczny. Największym, proszę Państwa, dzisiaj źródłem wiedzy na temat, czego oczekują mieszkańcy, jest internet, więc uważam, że po odzewie mieszkańców kwestia oddania właśnie w ręce ich tej decyzji, czy są, czy nie są za likwidacją Straży Miejskiej, będzie największym sukcesem tej inicjatywy.
No to jest tak, że pan jako jedyny się podpisał z klubu radnych. Liczy pan na to, że ta dyskusja rzeczywiście będzie merytoryczna, czy że ona może być tylko i wyłącznie emocjonalna, bo pomysłodawca, radny Rzepecki, no, ma nadzieję na merytoryczne podejście do tego tematu.
Ja mam nadzieję, że wszystkie dyskusje na sesjach i na komisjach są merytoryczne i powinny być merytoryczne. Tak jak podkreślam, nie ma miejsca na jakąś większą politykę czy robienie sobie kwestii PR-owej na tego sprawy inicjatywach. Sukcesem Rady Miejskiej będzie to, że mieszkańcy Bełchatowa będą się mogli wypowiadać w każdej kwestii. I to mówię o kwestiach takich, powiedzmy, niskich lotów typu jakie zespoły będą grać na Dniach Bełchatowa, czy są za obecnością danej służby na terenie miasta, tak czy nie. My jesteśmy przedstawicielami właśnie mieszkańców i ja bym był olbrzymim hipokrytą, gdy 4 lata temu zbieraliśmy podpisy wraz z środowiskiem narodowym i kibicowskim za likwidacją Straży Miejskiej. Dzisiaj się pod tym nie podpisał.
Będzie pan przekonywał kolegów z klubu, żeby pod tym pomysłem się podpisali?
Tu już będzie rola chyba każdego radnego i pod względem oceny tego wniosku i pod względem, powiedzmy, moralnym i ekonomicznym. Będę przekonywał radnych, żeby po prostu każdy pochylił się nad tą inicjatywą i dokładnie przeanalizował, ale nie będę nakłaniał, nie ma żadnej dyscypliny pod kątem głosowania tak czy nie. I jak podkreślę po raz kolejny, niech mieszkańcy się wypowiedzą.